Witajcie forumowi miłośnicy Mister Akumulatora. Dzisiaj może znowu parę słów o Kulonie dziewięćset dwanaście i w zasadzie można powiedzieć o osiemset dwadzieścia. Tematyką będzie ładowanie stałoprądowe, stałonapięciowe kontra ładowanie impulsowe, czyli przerwane i jeszcze do tego ładowanie asymetryczne. Jak to się w praktyce ma do akumulatora, do jego pojemności i tak dalej. Drugoplanowym przedstawicielem tego testu będzie jakiś tam akumulator A G M osiemnaście amperogodzin, ponadroczny. Trochę przeszedł już swoich testów ładowarek i nie tylko. Po pewnym, po pewnej przerwie, po pewnym czasie teraz znowu został wzięty w obroty i oto co z niego wynikło. Tutaj na początku jeszcze tego nie mam zarejestrowanego, ale rozładowany prądem trzy ampery kulonem uzyskał pojemność na poziomie jedenaście przecinek siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt siedem, coś w tym stylu amperogodziny. Także to jest powiedzmy taka pojemność wyjściowa i po tym rozładowaniu został ładowany stałoprądowo, potem stałonapięciowo i do tego takie dwie godzinki impulsowego doładowywania do napięcia piętnaście sześć. No i co z tego wynikło? Może na początek. Proces tego, tego ładowania cały trwał dziewięć godzin jedenaście minut, w tym dwie godziny tego impulsowego doładowania. To może będziemy operować czasem, nie żadnymi pojemnościami. Udało się uzyskać z tego trzy godziny i dwadzieścia dziewięć minut, około trzy i pół godziny, mniej więcej dziesięć i pół amperogodziny. No więc ta uzyskana pojemność takiego ładowania jest trochę mniejsza i to znacząco mniejsza. Myślę, że nie jest to błąd pomiaru. Przypomnę, ładowanie stałoprądowe, stałonapięciowe i impulsowe. Dla jak dla tego akumulatora to był prąd trzy przecinek sześć ampera i do napięcia czternaście przecinek dziewięć wolta. To impulsowe jest w granicach czternaście przecinek dziewięć, piętnaście przecinek osiem. Średnia tam będzie coś w połowie tego, wiem, piętnaście przecinek trzy, coś w tym stylu. No trwało ileś to godzin to pierwsze ładowanie, pojemność mniejsza, no troszkę tak słabo, że tak powiem. No to cóż, postanowiłem go naładować jeszcze raz. Jeśli chodzi o te główne napięcia i prądy, to samo, trzy przecinek sześć ampera do czternaście przecinek dziewięć wolta, mała przerwa. Potem znowu doładowanie impulsowe takimi samymi, takimi samymi nastawami jak wcześniej, mała przerwa, kolejne doładowanie. Tutaj widzę, widać, jak widać, już są troszkę progi zmienione, dolny podniesiony, żeby to średnie napięcie impulsowe doładowania było nieco większe. Po tym czasie taki powiedzmy drobny odpoczynek, odpoczynek polegający na naładowa-, naładowaniu przy napięciu trzynaście przecinek osiem wolta. Całość trwała ponad jeden dzień, bo tu mi program podpowiada Jeden dzień trzynaście godzin, czyli długo. No i teraz ciekawe, jak to się przełożyło na pojemność. Znacznik końca, znacznik początku. Z trzy godziny około trzydzieści minut zrobiło się nam trzy dziesięć. No to pięknie. Z dziesięć i pół amperogodziny spadło do niewiele ponad dziewięć, może dziewięć i pół, jakoś tak. A tyle czasu, tyle zachodu, tyle, tyle różnych podejść, i stały prąd, i stałe napięcie, i ładowanie impulsowe, i potem wysycanie takie łagodne. Nie odwdzięczył się nam ten akumulator. No cóż, no to kolejne ładowanie. Tym razem już krótsze, siedem i pół godziny około, wyłącznie stałonapięciowe i stałoprądowe, też do czternastu. Tu też troszeczkę napięcie jest podniesione. Właśnie stałe napięcie, stały prąd do piętnaście przecinek dwa wolta. Jaki efekt? Na rozładowaniu wyszło trzy dwadzieścia. No troszeczkę więcej niż w tym poprzednim ładowaniu. Minimalnie więcej tego czasu, dziesięć minut, ale dalej to nie jest to, co było na samym początku. To jedziemy dalej. Tu był jakiś mały teścik, niedokończone ładowanie, niedokończone rozładowanie, więc tego nie ma co sprawdzać. No i w końcu przyszedł czas na ładowanie asymetryczne, czyli jest ładowanie impulsem prądowym. Po ładowaniu następuje rozładowanie. Ja tu ustawiłem takie nastawy jak trzy przecinek sześć ampera w czasie ładowania, zero przecinek pięć ampera w czasie rozładowania, impuls ładujący dziesięć sekund, impuls rozładowujący dziesięć procent z tych dziesięciu sekund. No i co to dało? Może na oko już coś widać. Może na początek sprawdźmy, ile to trwało. Pierwsze ładowanie impulsowe. To już w zasadzie na oko widać, że trwało pięć godzin z ogonkiem. W porównaniu do tych wcześniejszych ładowań to najszybsze jakie było. A co się udało z niego uzyskać? Może żeby było to troszeczkę dokładniej, to mu damy powiększenia. Co się udało uzyskać z tego pierwszego rozładowania? trzy godziny trzydzieści pięć minut. No to nieźle. To jest prawie tyle samo, co przy drugim rozładowaniu, w ogóle drugim w tym sezonie, że tak powiem. Po tak krótkim ładowaniu. No to idziemy dalej. Drugie ładowanie asymetryczne. Tam było pięć godzin pięć minut. Tu już mamy cztery godziny pięćdziesiąt pięć, dziesięć minut jest mniej. A jaki efekt? trzy trzydzieści dziewięć, około powiedzmy trzy czterdzieści. I znowu przyrost czasu rozładowania. Znowu przyrost czasu rozładowania. Myślę, że to nie jest granica błędu. Jest to zauważalny wzrost. Kolejne trzecie, y, ładowanie impulsowe. cztery pięćdziesiąt cztery, no minimalnie, ale też mniejszy czas ładowania, czyli same plusy. I czas rozładowania mniej więcej trzy czterdzieści Jeszcze więcej niż w tym kroku. trzy czterdzieści, około jeden, trzy czterdzieści pięć. No cóż, jak tak dalej i jak tak dobrze idzie, to jeszcze jedno ładowanie asymetryczne i jeszcze krótszy czas ładowania, cztery czterdzieści dziewięć, bo zbliżamy się czasem poniżej pięciu godzin. trzy czterdzieści dwa około, tutaj już widzę, nie ma jakiegoś większego wzrostu pojemności, z grubsza się około trzy czterdzieści dwa, trzy czterdzieści pięć może sięgam, w zależności jak tą linię tutaj ustawię. I kolejne ostatnie doładowanie impulsowe w tej serii przynajmniej cztery czterdzieści trzy, jeszcze krótsze od tych poprzednich, coraz krótsze ładowania. Pojemność jak na razie nie spadała, tutaj cały czas rosła. W tych dwóch ostatnich powiedzmy jest taka sama. Potwierdził to w sumie też Kulon na swoim wyświetlaczu. Było jedenaście przecinek jeden amperogodziny przy prądzie trzy ampery, w temperaturze pokojowej to około dwadzieścia trzy stopnie. No i ostatni rzut oka na te wykresy napięciowe. Poświęciłem na to prawie cztery i pół dnia, z czego niecałe cztery cykle trwały trzy, ponad trzy dni, a pięć cykli ładowania, rozładowania kolejny dzień i dwadzieścia godzin. Także jaki wniosek? No ładowanie asymetryczne, przynajmniej takie jakie te kulony mają i przynajmniej takie jakie ja tu zastosowałem, robi robotę.